Cześć, zapraszam na kolejne wiadomości klimatyczne. Dziś opowiem Wam o lasach. Dowiecie się ciekawych rzeczy, obiecuję. Pewnie słyszeliście nieraz określenie, że lasy są płucami Ziemi. Często tak się nazywa samą Amazonię, która jest największym kompleksem leśnym. Tylko widzicie, mamy poważny problem. Te nasze płuca są coraz mniejsze, bo drąży je rak. Tym rakiem jesteśmy my, ludzie i nasza rabunkowa gospodarka. Pierwotnie lasy zajmowały sześćdziesiąt procent zamieszkanych lądów, obecnie jest ich prawie o połowę mniej. Niestety, okazuje się, że nie tylko przez zmniejszenie powierzchni nasze zielone płuca są mniej wydajne. Widzicie, aby te ekosystemy dobrze funkcjonowały, muszą być spełnione odpowiednie warunki. Zacznijmy od wiedzy ze szkoły podstawowej. Rośliny pobierają energię ze światła słonecznego i absorbują dwutlenek węgla z powietrza przez liście. Oczywiście pobierają również wodę z gleby. Produkują zaś cukier, który pobudza ich wzrost, oraz tlen, który jest uwalniany do atmosfery. Ten proces nazywamy fotosyntezą. Zachodzi w ciągu dnia, bo konieczne jest do niego światło. Ale, o czym pewnie już nie każdy z Was wie, rośliny oddychają i to przez cały czas, również w nocy. Podczas oddychania substancje pokarmowe są rozkładane z udziałem tlenu na dwutlenek węgla i wodę. Jest to więc proces odwrotny do fotosyntezy. W jego wyniku rośliny uwalniają do atmosfery dwutlenek węgla. Oczywiście obecnie rośliny pochłaniają więcej tego gazu cieplarnianego niż uwalniają, ale już teraz ekosystemy lądowe są w stanie wchłonąć zaledwie trzydzieści procent globalnej emisji C O dwa. A teraz zrobi się ciekawie. A może raczej powinienem powiedzieć bardzo nieciekawie. Otóż zespół naukowy pod kierunkiem Katherine Duffy z Uniwersytetu Północnej Arizony przeprowadził badania, z których wynika, że jeśli nie zatrzymamy postępu globalnego ocieplenia i tempa wylesiania do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, lasy zmienią się z pochłaniaczy dwutlenku węgla w jego źródła. Ekosystemy, które magazynują najwięcej C O dwa, zwłaszcza lasy tropikalne i borealne, mogą stracić ponad czterdzieści pięć procent swojej pojemności, a do końca stulecia rośliny z połowy lądowych ekosystemów na całym świecie mogą zacząć uwalniać dwutlenek węgla do atmosfery zamiast go pochłaniać. Dlaczego tak się dzieje? Otóż jak stwierdzono w badaniu, postępujące ocieplenie klimatu będzie obniżało pochłanianie węgla przez rośliny. Szacunki oparte są nie na modelowaniu, ale na danych zebranych w okresie ostatnich dwudziestu pięciu lat.
Naukowcy postanowili sprawdzić, czy istnieje punkt krytyczny, po przekroczeniu którego rośliny będą emitować więcej C O dwa niż będą w stanie wchłonąć. Aby to obliczyć, przeanalizowali zapisy z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące piętnaście z globalnej sieci obserwacyjnej o nazwie Fluxnet, która śledziła ruch C O dwa między ekosystemami a atmosferą. Zespół Kathryn Duffy odkrył, że poziom fotosyntezy osiąga swój szczyt przy określonej temperaturze, która jest różna w zależności od gatunku roślin. Po przekroczeniu tej temperatury poziom fotosyntezy zaczyna spadać, natomiast wskaźniki oddychania stale rosną, nie osiągając maksymalnego progu, po którym mogłyby się zacząć obniżać. Upraszczając, oznacza to, że im będzie cieplej, tym mniej dwutlenku węgla będzie przez rośliny pochłaniane, a więcej emitowane do atmosfery. Z przeprowadzonych badań wynika, że jeśli zanieczyszczenie dwutlenkiem węgla nie spadnie, może to spowodować spadek absorpcji C O dwa przez lądowe ekosystemy o połowę już w dwa tysiące czterdziestym roku. Wiedza ta jest niezwykle istotna dla dotychczasowych ustaleń dotyczących przeciwdziałania globalnemu ociepleniu i zmianom klimatu. Zapisy porozumienia paryskiego są w dużym stopniu uzależnione od przyjętej zdolności roślin do pochłaniania C O dwa. A to oznacza, że założenia wymagają aktualizacji, bo zdolność ekosystemu do oczyszczania atmosfery stale maleje. Okazuje się, że rola, jaką roślinność może odgrywać w ograniczeniu globalnego ocieplenia, została przeszacowana. Jak się okazuje, punkt krytyczny temperatury biosfery lądowej nie przypada na koniec wieku lub okres późniejszy, ale może nastąpić nawet w ciągu następnych dwudziestu do trzydziestu lat. Na dzisiaj to już koniec, ale w następnym odcinku opowiem Wam, jaki los czeka Amazonię. Dlatego już teraz zasubskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco. Do usłyszenia.